Jurassic World oficjalnie był parkiem tematycznym, gdzie goście zachwycali się żywymi dinozaurami, ale to, co mogli zobaczyć zwiedzający, to tylko niewielki procent tego, co znajdowało się w parku na Nublar. Laboratoria, gdzie pracowali naukowcy InGen na czele z doktorem Henrym Wu, skrywały wiele tajemnic. Najlepszym przykładem jest Indominus Rex, który miał stać się największą atrakcją na kolejne lata funkcjonowania Jurassic World. Jednak I-Rex nie był jedyną hybrydą, która znajdowała się na Nublar. Choć fizycznie nigdy nie został nam ukazany, żył w Jurassic World. A mowa tu o Stegoceratopsie. Hybryda, która powstała w połączeniu genomów Stegozaura i jednego z ceratopsów, którymi są Triceratops lub Nasutoceratops. Patrząc na budowę jego głowy oraz rogi, najpewniej tym ceratopsem był Nasutoceratops, jednak wersja, jaka pojawia się w serii gier Jurassic World Evolution, przedstawia go jako krzyżówkę Stegozaura i Triceratopsa. Pierwotnie Stegoceratops miał pojawić się w filmie z dwa tysiące piętnastego roku w scenie, gdzie Owen i Claire natknęli się na niego w dżungli, jednocześnie odkrywając, że doktor Henry Wu tworzył więcej hybryd. Scena została odrzucona, ponieważ uważano, iż pojawienie się drugiej hybrydy sprawiłoby, że Indominus stałby się mniej kultowy, a to właśnie I-Rex miał być najważniejszy dla fabuły pierwszego Jurassic World.